Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z naszą historią dotyczącą drzwi wejściowych. Teraz mogę o tym opowiedzieć ze spokojem, natomiast w momencie jak to się wszystko działo na żywo, to byłam mega zestresowana. Dlaczego? Ponieważ my jak budowaliśmy dom, to wiadomo, mieliśmy przez bardzo długi czas drzwi tymczasowe. Dlatego, ponieważ nie chcieliśmy, aby w trakcie budowy coś stało się z drzwiami docelowymi, dlatego przeciągaliśmy ten moment, kiedy drzwi docelowe będą zamontowane. Drzwi wejściowe, które sobie wybraliśmy, były to drzwi marki Wikęd. Kosztowały około 5200 i to jest cena sprzed 3 lat, więc no nie mała kwota. Jak już zdecydowaliśmy się na montaż, przyjechała firma, która zamontowała te drzwi, ponieważ nie można było zrobić tego samemu, gdyż traciłoby się gwarancję. I całe szczęście, że to zrobiła firma. I jak drzwi zostały zamontowane, to mój mąż zauważył następnego dnia, że w ramce między jakby tą częścią ogólną drzwi a na krawędzi tego aluminium wycieka odrobinę klej. Zgłosiliśmy to, ponieważ no, wyglądało to może trochę nieestetycznie. Przyjechał serwis, pan od razu jak to zobaczył, to chciał się za to zabrać, ale powiedział, że jednak uważa, że nie będzie w stanie usunąć tego kleju tak dobrze, żeby nie było to widoczne, bo tego kleju było na tyle dużo, że po prostu mogłoby być jeszcze gorzej, więc została podjęta decyzja, że te drzwi pojadą na reklamację. I to nie było tego samego dnia, chyba może po tygodniu przyjechały drzwi tymczasowe i zabrano te nasze drzwi za ponad 5000 zł. Ja byłam pełna obaw, bo wiecie, takie transportowanie tych drzwi, no to jest pewne ryzyko, że tam coś jeszcze strzeli, także nie byliśmy jakby zadowoleni z tego, że nowe drzwi już muszą jechać na gwarancję, no ale zostaliśmy z drzwiami tymczasowymi. Drzwi tymczasowe to były jedne z gorszych drzwi, jakie kiedykolwiek w życiu widziałam, bo były bananowe. Za każdym razem jak się je otwierało, zamykało, to strzelały zawiasy. Takie było moje odczucie wtedy, że te drzwi spowodowały, że oryginalne zawiasy, które były z ramy, były wykrzywiane przez właśnie te drzwi tymczasowe, że drzwi tymczasowe niszczyły nam po prostu tą ramę z zawiasami. No ale w końcu po 5 tygodniach przyjechały drzwi naprawione, bez tej kropelki kleju, która wyciekała. Czasami miałam już takie, że tak powiem, trudne emocje względem tych drzwi, że pomyślałam sobie, mogliśmy to zostawić i mogło to być z tą kropelką kleju, no ale już trudno, pojechało, wróciło, przeczekaliśmy i okej. Wróciły te drzwi, pan zamontował, miał spory problem przy montażu, ponieważ ten środkowy zawias, który najwięcej strzelał, sprawiał temu panu najwięcej jakby kłopotów przy regulacji i zwracałam uwagę, że no tutaj jeszcze dalej to strzela. Pan to jakoś tam poprawił, no i w tym momencie, kiedy jakby brałam udział w odbiorze tych drzwi, to było wszystko ok.
Słuchajcie, co się potem wydarzyło. I taki mały przerywnik, znaczna część moich stałych widzów, którzy regularnie mnie oglądają, powracają do oglądania moich filmów, nie subskrybuje mojego kanału, dlatego serdecznie zachęcam do kliknięcia subskrybuj oraz dzwoneczka, aby powiadomienia o nowych filmach pojawiały Wam się na bieżąco. Dzięki temu moje zasięgi poszybują do góry, a ja będę Wam bardzo wdzięczna. Po 3 dniach wychodzę z domu, byłam sama w domu, otwieram te drzwi, normalnie sobie je uchyliłam. Jeszcze się obejrzałam, czy wszystko zabrałam, stwierdziłam, że okej, jeszcze tam na przykład szalika nie zabrałam i otworzyłam je jeszcze bardziej. I wtedy coś strzeliło. Ale to pomyślałam sobie, że może znowu ten zawias, albo no dziwne, dziwne odgłosy te drzwi wydawały. Zamykam drzwi, patrzę, a tu strzeliła szyba. Ja po prostu, ja się tak zestresowałam. Mówię, no nie, no nikt mi nie uwierzy, że to po prostu samo od siebie strzeliło. Każdy pomyśli, że musiało być jakieś uderzenie. Ja byłam tak zestresowana, zadzwoniłam do męża, mówię mu, nic nie zrobiłam, naprawdę nic nie zrobiłam, tylko otworzyłam drzwi i one strzeliły, szyba spękła. Mąż też trochę nie dowierzał, powiedział, że no to okej, to dzwoń do pana od tych drzwi. Więc zadzwoniłam od razu w sprawie tych drzwi i mówię, że tutaj szyba sama z siebie pękła, ja nic nie uderzyłam, nawet nie trzasnęłam tymi drzwiami. Pan powiedział, okej, to proszę napisać reklamację na spokojnie. Napisałam tą reklamację, dołączyłam zdjęcia. Zanim jakby to wszystko się do końca rozwinęło, to za 2 dni pęknięcie zrobiło się jeszcze większe, połączyło się z pęknięciem z góry, bo to było kilka pęknięć. Zrobiła się taka na krawędzi literka C, jeszcze na dole jakieś pęknięcie poszło i połączyło się z innym pęknięciem. Wyglądało to naprawdę źle, natomiast nie ma tutaj jakiegoś wyraźnego miejsca, gdzie mogłoby nastąpić uderzenie, to po prostu samo z siebie pękło. Ja byłam zestresowana, bo nasz dom jeszcze nie miał zrobionej elewacji i bałam się, że w procesie reklamacyjnym stwierdzą, że dom jest, wiecie, może niewykończony, jeszcze tam się dzieją jakieś prace remontowe i dlatego pękło, bo ktoś uderzył. Ale napisałam tą reklamację, wszystko wytłumaczyłam, napisałam w tej reklamacji, że podejrzewam, że to jest kwestia tych strzelających zawiasów, że one po prostu teraz wykrzywiły te drzwi i doszło do jakichś naprężeń i to strzeliło. I oczywiście jak te pęknięcie się pogłębiało, to ja znowu tam napisałam mailowo do producenta, że to wszystko się pogłębia i to nie jest tak, że to raz strzeliło, tylko cały czas jakieś naprężenia w tych drzwiach są. I po 3 dniach była odpowiedź, że drzwi muszą wrócić na serwis. I <laughs> słuchajcie, znowu ta sama sytuacja, znowu zostaliśmy z jakimiś drzwiami tymczasowymi. Drzwi pojechały na serwis i po kilku tygodniach wróciły. Reklamacja została, słuchajcie, ku mojemu zdziwieniu, ale no, należało nam się tak, bo nie byliśmy winni. Reklamacja została uznana. Ja byłam przerażona, bo wiedziałam, że jeżeli nie zostanie uznana, to pewnie jakieś Nie wiem, 1000 zł sama ta szybka kosztuje i jeszcze 1000 zł robocizna, także niepotrzebnie byłyby to wydane 2000 zł, tak przypuszczam, ale całe szczęście reklamację uznano, drzwi przyjechały i wytłumaczono nam, że kiedy mieliśmy tą kropelkę kleju wystającą, to jakby w fabryce czy tam na serwisie oni nie próbują tego usunąć, jeżeli to jest zbyt trudne, po prostu wymieniają całą szybkę. I ta szybka została wymieniona, został jakby odklejony ten fragment aluminium, szybka została wymieniona, bo tam tych przeszkleń jest, nie wiem, 2 albo 3. Została wklejona nowa szyba i przy montażu tego tak dużo kleju w pewnych miejscach zostało jakby napchane, że doszło do takich naprężeń, które spowodowały samoistne jakby pęknięcie tego lustra. Jakby klej pchał na lustro. Przepraszam, ja mówię lustro, bo tam jakby to jest takie lustro weneckie, więc nie była to nasza wina, tylko wina przy jakby montażu tego przeszklenia. I no, wróciły drzwi jak nowe wręcz. Właściwie zastanawiałam się, czy to są nasze drzwi, ale tak, to były nasze drzwi. Zostało całe te przeszklenie wymienione, już obawiałam się, żeby to znowu nie strzeliło, ale już nic się nie stało. Po właściwie chyba takiej dwumiesięcznej przygodzie z tymi drzwiami pożegnaliśmy się z serwisem i już nie było żadnych przygód. Nagrywam ten film, ponieważ czasami może być tak, że coś strzeli i jeżeli nie ma wyraźnego punktu uderzenia i drzwi są jeszcze objęte gwarancją, to jak najbardziej należy próbować i taką wadę zgłosić. Także moi kochani, jeżeli macie takie sytuacje, to próbujcie. Jeżeli Wam odmówią, a jesteście pewni, że to nie jest Wasza wina, to należy ponownie próbować, bo w takich procesach reklamacyjnych czasami jest takie przepychanie się, ale jeżeli jesteście pewni, że to nie jest Wasza wina, no to trzeba walczyć. Moi kochani, to na tyle odnośnie tych drzwi. Jeżeli Wam się podobało, zachęcam do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!